O, jesteście. Nareszcie trafiłem. Chciałem was jeszcze zmutować, ale mam nadzieję, że wy tego dzisiaj nie zrobicie nam w programie, bo przyszedł czas na zapowiedzi. Zapowiedzi kulturalne, które Olga dla was przygotowała.
Już nieustannie prawie, prawda?
Tak. Jak się z tym czujesz?
To jest moja fucha. Generalnie super. Czuję się taka w ogóle, wiesz, fresh i w ogóle.
O, w ogóle inaczej niż 8 godzin na co dzień w pracy.
Tak, ja naprawdę nie podzielam tego typu pracy. Osobiście ja nie jestem fanką, także podziwiam wszystkich, którzy są w stanie wysiedzieć przy biurku, bądź w sklepie, bądź, no nie wiem, gdziekolwiek.
Tak, my też.
<laughs> Jeszcze jak mogą wysiedzieć, bo to jest
Chapeau bas. No właśnie, dużo ludzi nie może wysiedzieć swojej pracy, ale dla mnie jest jedno ważne.
kwestia temperamentu chyba.
Byście zawsze robili to, co lubicie.
Tak.
I lubili to, co robicie i robili to, co lubicie. Bo jedno jest ważne w tym, jak żyjecie. Czas nieustannie płynie i ucieka. I on już nie wróci. Nie będzie go więcej już nigdy.
No tak, i potem będziesz mieć takie wrażenie, że coś ci przez palce uciekało, nie?
Tak, i o tym będzie za chwilę nasz kolejny film, co różni klęskę od sukcesu, ale o tym za chwilę.
I nie nadrobisz tego czasu.
Olga, co się dzieje w Poznaniu?
Tak. Dzisiaj w Poznaniu na przykład cykl Etnomapping, czyli w strefie Kultywator, odbywa się projekcja filmów różnego cyklu. I to jest taki zoom na dany obszar kulturowy.
Mhm.
I jak w zeszłym miesiącu, w październiku, były to Bałkany i cały obszar Bałkanów i tak dalej, teraz postawiono na Hiszpanię.
Hiszpania, Barcelona.
Hiszpania, Barcelona, dokładnie, to nadal moje marzenie, aby się wybrać do Barcelony, także myślę, że kiedyś się uda.
Podobno najpiękniejsze miasto na świecie, tak wszyscy mówią.
No, też tak słyszałam, aczkolwiek jeszcze nie byłam. Byłam tylko w Paryżu, jak miałam 9 lat, ale to dawno, więc nie wiem. Muszę jechać do Barcelony, rozumiesz?
Musimy pojechać do Barcelony z pewnością.
<laughs> Tak, to jest dokładnie.
No i hiszpańskie filmy możecie oglądać. Tutaj niedaleko nas, prawda?
Tak. Niedaleko nas to jest strefa Kultywator, godzina 20, także zapraszamy. Ja chyba się nawet wybiorę, powiem Tobie. Myślę, tak, wybiorę się dlatego, że jest film pod tytułem Moje życie beze mnie i to jest Izabel Co i, nie wiem, jak to przeczytać generalnie, bo to jest bardzo specyficzne, no nie wiem, Co i Set, coś takiego, ale myślę, że to jest znana autorka i reżyserka filmu, bo ja ją kojarzę jakby wizualnie.
Dzisiaj? Miejmy nadzieję.
Nie umiem tego wymówić.
Miejmy nadzieję. Ale jeszcze raz, Moje życie beze mnie.
<laughs> Moje życie beze mnie, tak, i generalnie
To właśnie o tych ludziach, którzy non-stop jak maszyny wykonują swoje życie i w ogóle ich tam nie ma.
tak, tak. I wiesz, o co chodzi? Głównym motywem jest to, że kobieta dowiaduje się, że zostało jej niewiele czasu, bo jest chora.
Rak.
I ma listę rzeczy, którą chce zrobić jakby przed śmiercią. I jestem ciekawa, jaka jest ta lista, co tam się znajduje i chcę to zobaczyć. Bo czasami zdarza się tak, że jak masz odliczony czas do czegoś, to jesteś w stanie więcej rzeczy zrobić, a jak masz, wiesz, rozłożony dzień i rozłożone życie, to nie zrobisz nic.
O, ja bym taką... To tak, to faktycznie.
Tak jest. Ja już to wielokrotnie sprawdziłam i wiem, że tak jest, dlatego chcę zobaczyć, jaką listę rzeczy ona przygotowała w tym momencie. Z tą świadomością, że wiesz, kończy się jej czas, nie?
No i ja mam taką listę, ja codziennie mam listę rzeczy, które z chęcią bym zrobił każdego dnia.
Ale brakuje czasu.
No właśnie, brakuje mi trochę czasu, dlatego za chwilę przed Państwem będzie film, który ma Was zmotywować. Przede wszystkim do działania. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jaka jest różnica między zwycięstwem a klęską, to tutaj się przekonacie. Obejrzyjcie go bardzo dokładnie i z wielką empatią taką musicie się do niego przystosować. Obejrzyjcie, sprawdźcie, jaka jest różnica między klęską a zwycięstwem.